Śmiało! Wiem, że chcesz, więc zrób to proszę.
Hej, chyba powinieneś mnie prosić, żebym cię nie zjadł, Dodo. Ale muszę przyznać, że pod postacią
Grzybica paznokci zimą?
Jako podolog polecam Pirolam Lakier, bo działa już od pierwszej aplikacji.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.